Witam Was serdecznie w naszym cyklu Wakacji ze Świętymi. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o świętej Ricie. Święta Margarita, w zdrobnieniu Rita lub po polsku Małgorzata, urodziła się w rodzinie ubogich górali i była jedynym dzieckiem swoich rodziców, a urodziła się około 1380 roku. Do świętej Rity mogą się uciekać w szczególny sposób wszystkie matki, osoby chore, osoby poniżane oraz te, które mają problemy w małżeństwie. Została także ogłoszona orędowniczką w trudnych i beznadziejnych sprawach. Jej wspomnienie przypada 22 maja. Święta Rita, mając 12 lat, została wydana za człowieka, którego nie kochała. Już wtedy miała w swoim sercu pragnienie wstąpienia do klasztoru. Człowiek, który był jej mężem, znęcał się nad nią, był człowiekiem porywczym i gwałtownym. Ostatecznie jednak nawrócił się pod koniec swojego życia. Jednak to był też moment, w którym zdradzili go przyjaciele i został zamordowany wskutek zwaśnionych rodów, które pragnęły właśnie zemsty. Rita urodziła dwóch synów, przy czym ich charaktery były bardzo zbliżone do charakteru ojca. Mimo iż Rita próbowała ich wychować na chrześcijan, to jej się po prostu nie udawało. Kiedy zamordowano ich ojca, synowie chcieli pomścić swojego tatę i przygotowywali się do tego, żeby popełnić kolejne właśnie zabójstwa, kolejne morderstwa tych, którzy najzwyczajniej w świecie zabili ich ojca. Rita, wiedząc o tych planach, próbowała ich odwieść, jednak widząc, że jej się nie udaje, modliła się gorąco do Pana Boga, żeby On sam odwiódł jej synów od tego grzechu, żeby ich uwolnił od tego grzechu. Wskutek tej modlitwy rok później obaj synowie zmarli wskutek epidemii. Po śmierci swojego męża oraz dwóch synów święta Rita postanowiła spełnić swoje marzenie o wstąpieniu do klasztoru sióstr augustianek eremitek. Jednak siostry postanowiły dać jej tutaj taki warunek do spełnienia, że przyjmą ją do klasztoru, jeżeli pogodzi dwa zwaśnione rody, ród swój i ród swojego męża, ponieważ wszyscy wokół wiedzieli o konflikcie krwawym, mocno krwawym konflikcie tych rodów. Ten warunek wydawał się niemożliwy do spełnienia, jednak Pan Bóg wysłuchał tutaj modlitw Rity i te rody zostały pogodzone. Wtedy wiedziała, że może wstąpić do zakonu. Siostry augustianki trochę nie wierzyły w to, co się wydarzyło, trochę nie dowierzały w to, czego były świadkami, dlatego dalej trochę nie chciały świętej Rity w swoim klasztorze. Jednak święta Rita wstąpiła do ich klasztoru w sposób cudowny, ponieważ za wstawiennictwem świętego Jana Chrzciciela i świętego ojca Augustyna w czasie snu mówi się, że święci przenieśli ją do klasztornego kościołu. Kiedy rano siostry zastały w kaplicy klasztornej świętą Ritę, bardzo się zdziwiły, ponieważ furta zakonna była zamknięta. Nie było się jak dostać do ich klasztoru, do ich kościoła przyklasztornego.
Dlatego wskutek tego cudu postanowiły, że Rita może u nich zostać i może wstąpić do ich klasztoru. Świętą Ritę cechowały przede wszystkim posłuszeństwo, duch modlitwy i cierpliwość. Będąc analfabetką, będąc osobą niewykształconą w zakonie, wykonywała codzienne prace i obowiązki przyklasztorne. A mimo iż była niewykształcona, Pan Bóg dał jej niezwykłą łaskę wspinania się wręcz na wyżyny kontemplacji. Rita miała szczególne nabożeństwo do Bożej Męki. Siostry często widywały ją leżącą krzyżem, całą we łzach. Prosiła również Pana Jezusa, żeby mogła choć odrobinę doznać Jego męki, Jego cierpienia. Pan Jezus wysłuchał tej modlitwy i Rita dostała stygmatów korony cierniowej. W jej głowie pojawił się cierń, który jej towarzyszył aż do momentu śmierci, czyli przez 15 ponad lat miała stygmaty korony cierniowej. Jeden cierń spoczywał właśnie w jej głowie. Odczuwała to cierpienie razem z Jezusem. Przerażona jednak tym, żeby nie robić sensacji wokół siebie, prosiła również Pana Jezusa o to, żeby ta rana, żeby ten cierń był niewidoczny dla innych, żeby mogła cierpieć, mogła współodczuwać razem z Nim, ale żeby nie robić wokół siebie sensacji i nie zwracać uwagi na siebie. Siostry wspominają, że Rita często całowała swoją obrączkę zakonną jako znak tej miłości oblubieńczej z Chrystusem. Tuż przed śmiercią znany jest taki cud, że kiedy Rita umierała, w ogrodzie zakwitły róże. Była to pora roku zima, więc to było niemożliwe, żeby w tym momencie kwitły róże, a Pan Bóg uczynił taki cud, że w przeddzień jej śmierci zakwitły piękne róże w całym ogrodzie. Stąd też Rita kojarzona jest z różami, które są symbolem zarówno piękna, jak i cierpienia, jak i bolesnej miłości. Płatki róż mają przynosić chorym ulgę w cierpieniu, a także uzdrowienie. Wspólnota sióstr augustianek przyznaje także od jakiegoś czasu tak zwaną Nagrodę Świętej Rity. Otrzymują ją w szczególny sposób kobiety, które postanowiły pójść za ewangelicznym przesłaniem Chrystusa do przebaczenia. Tą nagrodę otrzymały m.in. Marianna Popiełuszko oraz Eleni. Ciało świętej Rity nie uległo rozkładowi. Obecnie spoczywa ono w szklanej trumnie. Wielu świadków twierdzi także, że przez wieki wręcz wokół tego ciała unosił się jakby jakiś słodkawy zapach. Mimo iż Kościół uległ w pewnym momencie spaleniu i doszczętnemu zniszczeniu, to wtedy w cudowny sposób ta trumna z ciałem właśnie świętej Rity została nietknięta zupełnie przez pożar.
Nabożeństwo do świętej, kult został zatwierdzony już wiele, wiele lat temu. Jednak święta Rita została osobą kanonizowaną dopiero w 1900 roku. Dziękuję Wam za ten wspólny odcinek. Jeżeli chcecie nowych odcinków Wakacji ze Świętymi, to przypominam, że widzimy się w każdą środę i piątek od godziny 9. Będzie tam wtedy filmik z nowym świętym. A jeżeli chcecie, możecie też subskrybować kanał, żeby nie przegapić żadnego filmiku. Do usłyszenia.